Kobiety, jak i mężczyźni mają różne doświadczenia, jeśli chodzi o epilację laserową. A co tak naprawdę wpływa na skuteczność tego zabiegu?
Pragnę podkreślić, że jest wiele czynników wpływających na skuteczność epilacji laserowej. Należą do nich barwa włosa, fototyp skóry, a także faza wzrostu włosa, dodatkowo głębokość włosów w skórze, ich lokalizacja, a również odstępy między zabiegami w serii. Istotne są parametry zabiegowe, które dobieramy indywidualnie do pacjenta. Należą do nich gęstość energii, czas trwania impulsu oraz długość wiązki laserowej.
Czyli rozumiem, że urządzenia do epilacji działają w różny sposób. A czym charakteryzuje się technologia, na której pracuje Pani tutaj w Kaczyńscy Clinic?
Laser w naszej klinice posiada głowicę z trzema długościami fali, co umożliwia dotarcie do różnych głębokości mieszków włosowych, co zwiększa skuteczność terapii. Również ta technologia zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa we wszystkich fototypach skóry. Ultrakrótki czas impulsu sprawia, że minimalizujemy ryzyko oparzeń. Zabieg możemy wykonywać przez cały rok, również latem, kiedy skóra jest opalona, ale pamiętajmy, nie może być to świeża opalenizna.
Czy ta technologia działa w takim razie tylko na redukcję owłosienia, czy też przynosi inne korzyści?
Epilacja laserowa przede wszystkim trwale usuwa niechciane owłosienie, ale także wpływa na zmniejszenie stanów zapalnych, wrastających włosów, eliminuje podrażnienia po goleniu, rogowacenie okołomieszkowe, z którymi zmaga się wielu pacjentów.